Witajcie. Żyjemy w największym węźle historycznym w dziejach ludzkości globalizacji. Węzeł ten zdominowały trzy kosmopolityczne gałęzie finansowo-polityczne, które aktywnie walczą na wszystkich frontach finansowych i we wszystkich ośrodkach politycznych. Dlaczego? Dlatego na przykład City of London jako historycznie wiodący węzeł lewicowej gałęzi globalistów finansowych aktywnie wykorzystuje państwo Wielką Brytanię jako instrument. Ale kontrola finansowa skupiona w Waszyngtonie ma nie mniejszy wpływ na to państwo. W rzeczywistości to my, zwykli ludzie, jesteśmy uwięzieni w obozach zwanych państwami narodowymi, gdzie główną ideologią jest nacjonalizm. Najpierw powstało państwo narodowe, chwilę potem nacjonalizm, a chwilę później niepodległość i suwerenność. Pozwala to elitom trzymać nas w okopach, tak jak trzymali, tak jak trzymają Ukraińców. W realnym świecie suwerenność i niepodległość państwa narodowego nie istnieje. Narzędzia nie mogą być suwerenne. Z zakończonego yy, podwęzła zwanego zimną wojną wyłoniły się trzy mocarstwa w różnych fazach rozwoju społeczno-polityczno-gospodarczym. Możemy to zobrazować na sinusoidzie. Zimna wojna, dziewięćdziesiąty rok. Stany Zjednoczone są tutaj. Kontynuują trend spadkowy, zapoczątkowany w latach siedemdziesiątych. Rosja jest tutaj. Upada na łopatki, rozpad państwa całkowity. Chiny są tutaj, zaczynają trend wzrostowy. Rok dziewięćdziesiąty. Zimną wojnę wygrały Chiny. Wyłoniły nam się trzy mocarstwa. Rosja, Chiny i U S A. Mamy trójkąt. Trójkąt jest najbardziej stabilną figurą w geopolityce. Czyli idąc tym tokiem rozumowania możemy wywnioskować, że każdy z tych wierzchołków jest zarządzany przez trójkąt wewnętrzny. I tak też jest w rzeczywistości. Wygląda to tak. I teraz U S A. Lewica, prawica globalistyczna to są ludzie, rodziny odpowiedzialne za podaż dolara w Stanach, czyli Fed i Wall Street. Lewica globalistyczna to są y, rodziny ze Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii z ośrodkiem w centrum w Londynie. I mamy trzeci wierzchołek kontroli finansowej, to jest zaplecze finansowo-polityczne prezydenta plus militaryści, Pentagon i służby. Tak są zbudowane Stany Zjednoczone. Generalnie mówimy na to U S A, ale w to wciągamy też Londyn, bo to jest lewa strona globalistów. Chiny. Prawa strona globalistów to, to jest Komsomoł, czyli to są, to są ludzie... Czekajcie, przejdziemy do tego wykresu ostatecznego.
Tak to wygląda. W Chinach to jest schemat Kudłatego, jakby się ktoś pytał. Pierwszy raz w internecie, specjalnie dla was. dwadzieścia lat nad tym myślałem. Pokazał się dzisiaj po raz pierwszy i zostanie już na wieki, do sądu ostatecznego. Od dzisiaj możecie tego używać, tylko proszę, żebyście mówili schemat Kudłatego. Życie krótkie, sława wieczna. Chiny. Prawa strona globalistów to jest Komsomoł. To są ludzie ze stolicą w Wuhan. Ludzie, którzy budowali przemysł w Chinach razem z Amerykanami. Lewa strona to jest Szanghaj. To są y, klany bankowe powiązane, powiązane z, y, z Londynem jeszcze od czasów wojen opiumowych. I kontrola finansowa, czyli Xi Jinping. Raz, a, słuchajcie, dziesięć lat temu, to już mówiłem, no ale powtórzę, dziesięć lat temu w Chinach władzę przejęło wojsko. Cztery klany z północy, to nie, to jest bardzo ważne, cztery północne klany wojskowe przejęły władzę w Chinach i stworzyły ten trzeci wierzchołek trójkąta. I co jest najważniejsze, to nie są Chińczycy Han. Oni się wywodzą z plemion yy, tungusko-mandżurskich. Czyli mamy prawą stronę yy, Komsomoł, lewa strona Szanghaj i klany wojskowe z Xi Jinpingiem na wierzchu. I teraz słuchajcie, nie całe wojsko, yy, nie całe wojsko było obsadzone przez Mandżurów yy, Xi Jinpinga. Miesiąc temu po wizycie, tuż chyba dzień po wizycie Blinkena, został zabity głównodowodzący wojsk yy, rakietowych, pod którym były głowice atomowe. Więc tego kolesia zamordowali. Trzech zostało generałów jeszcze aresztowanych, więc całe dowództwo wojsk rakietowych zniknęło. Tym trzem generałom, w tym jeden polityczny, zostały postawione zarzuty korupcji, no bo coś musieli powiedzieć i już ich nigdy nie zobaczymy. I dzień po wyjeździe Blinkena zniknął na miesiąc minister spraw zagranicznych. Pojawił się po miesiącu, ale już nie jest ministrem spraw zagranicznych, wrócił ten poprzedni. Więc sytuacja w Chinach jest daleka od ustabilizowanej. Cały czas globaliści próbują, będzie próba podziału, rozbicia wojska i będzie próba zrobienia Majdanu w Chinach, ale o Chinach to w ogóle, w ogóle po tym programie dzisiejszym chyba się przeniosę już w ogóle na, na wschód, bo tą Europę mamy omówioną. Także, yy, no tak wyglądają Chiny, żebyście wiedzieli. Rosja. Tutaj musicie zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz. <clears throat> W jakim stanie Putin przejął Rosję? Przez dziesięć lat, całe lata dziewięćdziesiąte, Rosja była rozkradana przez globalistów.
Przez Amerykę, przez Londyn, zamykali, rozkradali, prywatyzowali. Elity państwowe w Sowietach są głównie ukraińskie, musicie o tym wiedzieć. Od czasu porozumienia Nixona z Chruszczowem chyba, Amerykanie próbują, promują nomenklaturę ukraińską w Moskwie. Putin przejął państwo, które, w którym już nie działało serce. Zaczynała się śmierć mózgowa. Nie pamiętam dokładnie, nie chcę was okłamać, ale w skarbie państwa było piętnaście, piętnaście milionów dolarów, czy sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Było pusto. Ludzie umierali z głodu, bo nie były emerytury wypłacane, rozumiecie? O tym my w ogóle nie wiemy, bo to są informacje zatajone, co tam się działo przez te dziesięć lat, mózg staje. W każdym razie Putin przejął, Putin przejął yy, władzę w Rosji, oczywiście, no, przejął władzę w Rosji i skupił się na samym początku na wzmocnieniu tego wierzchołka kontroli, bo zwyczajowo na wschodzie karabin rodzi, rodzi moc, więc system siłowników musi być najsilniejszy. I doszedł do tego przez te dwadzieścia lat. W tej chwili były dwie próby rozbicia armii, była próba Majdanu zrobienia w, w, w Rosji, ale w momencie jak już ten purchel nabrzmiał, to Putin ogłosił tą częściową mobilizację, nie zamknął granic. Ta hołota, która miała rozwalić Moskwę, po prostu uciekła ze strachu, że ich wezmą na front, wywiozą. Także z tego, co widzimy, na razie się Rosji udało wszystko <clears throat> zgodnie z planem. Nie udało się prawicowym globalistom odizolować Rosji dzięki Chinom i, i Indiom. <clears throat> No i generalnie Arabii Saudyjskiej i tak dalej, ale tutaj główną rolę odegrały Chiny i Indie. Więc, aha, no i teraz tak. W Rosji kontrolerzy, czyli Putin jest na samej górze, pod nim jest, yy, pod nim jest Patruszew i Szojgu. Yy, Prawica globalist, lewica globalistyczna to jest yy, prolondyjska, czyli to jest banda petersburskich liberałów Miedwiediew i Matwienka. Prawica globalistyczna to jest banda Iwanowa i Wołodina, z tym, że oni teraz tam mają kryzys, nie wiadomo co z tego będzie. Natomiast kontrola finansowa pod Putinem na tym, na tym etapie to jest Miszustin, a przed nim był Murow, czyli klan Zubkowa i, i Serdiukowa. I tak to, słuchajcie, wygląda. Macie omówiony cały, cały schemat, jak działa, jak jest podzielony ten cały świat. Oczywiście te wszystkie, <clears throat> każda z tych gałęzi dzieli się na podgałęzie, na klany polityczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili mamy, mamy taką sytuację, że prawica globalistyczna, czyli Wall Street, tonie. Ten plan, który opracowali dwadzieścia lat temu, są problemy z wdrożeniem, jak widzicie. Rosja nie została odizolowana dzięki Chinom i Indiom.
Za chwilę zakończy się zadyma na Ukrainie i przeniosą się na Daleki Wschód, tak? Będą próbowali, będą próbowali przyblokować cieśniny Chińczykom. Powiem wam w następnych filmach, po co jest Rosja Chinom potrzebna tak naprawdę. I zobaczymy. No, w każdym razie prawica, prawica globalistyczna ciągnie cały ten trójkąt w dół. Jesteśmy na dobrej drodze, z tym, że jest jeden problem, że w strukturze sieciowej, którą stworzyły klany finansowe na świecie, projekt raz uruchomiony nie jest, jest nie do zatrzymania, on się musi wypalić sam. Więc nawet gdyby dzisiaj Wall Street się wybuchło w powietrze i wyleciało i zniknęło, ten plan będzie się toczył samoistnie, rozumiecie? Tak jest stworzona struktura sieciowa. I tego się nie zatrzyma, dlatego będzie wojna w Europie etniczna, będziemy my mieli problemy, nasze elity, nasze elity, które w przewodzie pokarmowym świata są tuż przy odbycie i trzymają się hemoroidów i kradną na potęgę, wpychają nas w potężne, potężne problemy. Naprawdę. I tego nie można zatrzymać. Także słuchajcie, no nie wiem, chyba wszystko, no. Myślę, myślę, że, myślę, że zrozumiecie ten schemat i jak to działa. Trzymajcie się. Dziękuję za wpłaty.